Witam Was bardzo serdecznie, witam Was bardzo gorąco. Widzowie, przesłuchaj przeciwników, Królowa Sześcianów, strona pierwsza. Musimy przesłuchać dwóch przeciwników, aby wykonać, jak widzicie, w moim przypadku ostatnie z pierwszej karty, z pierwszej strony karty medali Królowej Sześcianu, zadanie. Tym samym ostatnie, ukończ wszystkie zadania Królowej Sześcianów ze strony pierwszej również będzie wykonane i dostaniemy elegancki plecak. I teraz ruszamy sobie na meczyk z randomami, czyli będzie to mecz w oddziałach. Będziemy musieli przeszukać przynajmniej dwóch oponentów. Mam nadzieję, że trafi mi się zgrana ekipa i to zadanie będzie można szybko wykonać. Na dobry początek dajcie łapkę pod filmem naturalnie dla zwiększenia zasięgu tego materiału dla wszystkich tych, którzy będą szukali pomocy, a także kliknijcie w subskrypcję, ten czerwony przycisk pod filmem, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Oczywiście, jeżeli zamierzacie kupić coś w sklepie Fortnite, to także będzie mi niezmiernie miło, jeżeli postanowicie wpisać mój kod kompulsator. Pomoże to w rozwoju kanału. No więc bus bojowy rusza, my tradycyjnie dziękujemy kierowcy, no i lecimy. Panowie, gdzie lecimy? Powiedzcie, musimy kogoś ubić. No i meldujemy się w uboczu. Ja tutaj mam skrzyneczkę. I proszę bardzo, minigun z ubocza. Nie, to nie jest minigun. Karabin. Tam gościu leży, co mnie bardzo cieszy. I lecę sobie go szybko przeszukać. Proszę bardzo, przeszukujemy pierwszego. No i jeszcze jeden. I generalnie zadanie będzie wykonane, także polecam ubocze, już to wiem. Okej, mamy typa, leży, leży, tylko go przeszukać, tylko go przeszukać. A więc przeszukujemy szybciutko. No nie w uboczu na szczęście tym razem. Przesłuchaj przeciwników, jest zadanie jak najbardziej wykonane. No i teraz jak na złość mamy kolejnego, także teraz można powalać. Najpierw trzeba było szukać niesamowicie długo, a teraz bez problemu udało się od razu dwóch tutaj ogarnąć. Tak więc, moi drodzy, o, jeszcze jeden, proszę bardzo, no siemaneczko, cześć i czołem, skąd się, bracie, wziąłeś? A więc tym samym, moi drodzy, karty medali i pierwsza strona Królowej Sześcianu ukończona. Dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia w kolejnych zadaniach, czyli na stronie drugiej. Cześć!